Ła, czuć już wiosnę, słuchajcie, witajcie w kuchni Kwasiora. Pięknie świątecznie mamy dzisiaj na stole, ponieważ odcinek będzie również w klimatach świątecznych. Zapraszam Was dziś na białą kiełbasę, bo jak święta to biała kiełbasa. Dzisiaj będzie to biała kiełbasa po chłopsku. Taką recepturę odnalazłem w jednej ze swoich książek kucharskich jeszcze daleko przedwojennych. No i sprawdziłem, przetestowałem, jest to bardzo smaczna alternatywa na białą kiełbasę na stole. Także zapraszam, co też będziemy potrzebować? Kilka niewielkich składników, no bo jak po chłopsku to ma być prosto, prosto, ale niezwykle smacznie. Zapraszam do stołu. I klasycznie zaczynamy od naszego gościa dzisiaj, a mianowicie majonez kielecki będzie nam potrzebny do tego danka. Dalej cała masa ziemniaków, tutaj jest śmietana 18 gęsta, kwaśna, cebula oraz biała kiełbasa, dziś mięso na koniec, a z przypraw ja polecam słowiańskie ziołowe leśne licho i pierną zmorę. Ale jeśli nie macie moich przypraw na podorędziu, to żaden problem, ponieważ jak zwykle w opisie będą zamienniki. No i zacznijmy całą przygodę z kiełbasą po chłopsku. Nie tylko biała, świetnie sprawdzi się do tego przepisu, w zasadzie jakakolwiek inna, ale biała pasuje najlepiej i jest świątecznie. Więc zaczynamy od przygotowania warzyw. Ziemniaki kroimy w plasterki, a cebulę w pióra.
Budzi się życie w brzasku o świcie, śpiewam melodię ptakom. Na białym koniu z wiatrem przychodzi młodość, siła i radość. Jaryło na wiosnę, na miłość. Jaruna, niech mrozy przeminą. Jarowit, niech słońce da siłę. Jaryło, co by nam się darzyło.
Bardzo prześlicznie, warzywa są już pokrojone, zapomniałem o ogórkach kiszonych. Bardzo Was za to przepraszam, ale mówię teraz, lepiej późno niż wcale. Ogóreczki kiszone będą potrzebne wraz z odrobiną tej przepysznej zalewy. Zalewy, która będzie nam potrzebna do zrobienia sosu i tym się teraz zajmiemy. Śmietana, majonez, zalewa, przyprawy, fiu! Mieszamy wszystko razem.
Z burzy zrodzony w kwietnej koronie, a za nim barwny korowód. W mroku przeszłości stare odchodzi, a nowe jak tęcza wschodzi. Jaryło na wiosnę, na miłość. Diabolica, diabolico, pokaż piękne swoje lico.
Jaruna, niech mrozy przeminą. Jarowit, niech słońce da
Wszystko jest już dobrze wymieszane. Sos jest taki o dobry, o dobry. Połączenie manojezu ze śmietaną daje przepyszny rezultat, do tego przyprawy i podbijamy to wszystko leciutkim kwaskiem z zalewy pod ogórkach. Wspaniała sprawa. I on właśnie ma być taki nieco rzadszy, właśnie będzie idealny do zapiekania. Ziemniaki. Odlewamy z nich teraz wodę. Zrobimy to teraz tutaj skrzętnie na wizji. Dopiero teraz, co by nie ściemniały, i dodajemy tutaj wszystkie składniki, a kiełbasę ciach! Kroimy w takie kawałki, jak chcemy. Możemy całą tutaj wrzucać, a możemy kroić ją, tak jest w przepisie, na mniej więcej 3 części, każdą z kiełbas. Gotowe są, aby je zapiekać. I teraz w przepisie zapiekanka chłopska, no to chodzi tutaj o to, że z małej ilości składników uzyskujemy dużo jedzenia. To też w dużej misce należało to wszystko przygotować i teraz do pieczenia rozdzielamy po kilka mniejszych naczyń. Tak jak robię to ja, lub możemy to oczywiście upiec w jednym dużym naczyniu. Wtedy fu, wielka rodzina, wjeżdża takie cudo na stół, jest bajeczka. Ale ja będę miał dwa małe. To też przykładamy to na równi. No i cyk, tak by to wyglądało. I teraz piekarniki rozgrzewamy klasycznie. Góra, dół do temperatury 190 stopni. Czas pieczenia to 1 godzina. Przez pierwsze 2 kwadranse, to szalenie istotna sprawa, pieczemy to pod przykryciem. Po 2 kwadransach zdejmujemy przykrycie i kolejny czas, niech góra pięknie się zarumieni. Do zobaczenia.
Siup, siup, siup! Godzina z leciuśkim haczykiem za nami. Wspaniałe aromaty wszędzie w domostwie się unoszą. Góra zapieczona, piękna, zarumieniona, środek mięciuśki. Czas jeść. Zapraszam do stołu.
Chodzi Jaryło po całym świecie, rodzi w polu zboże, płodzi ludziom dzieci. A gdzie on spojrzy, tam młode dojrzy. A gdzie on stanie, tam zioło powstanie. Na marcowej trawie spod śniegu lodu zerkają zielenią wzbudzone kwiaty. Powiedzcie, górniki, ocencie słuchacze, czy aby na pewno wiosna kołacze. Powiedzcie, górniki, ocencie słuchacze, bo już nam na wiosnę serce kołacze.
Jeszcze cebulka tutaj do kompletu. I mamy wszystko, a dookoła rozpadało się. No ale przecież, jak mówi stare powiedzenie, to w marcu jak w garncu. W tym zaś garncu mamy prawdziwą bombę smaków. U góry wszystko zapieczone na chrupko, w środku zaś mięciutkie ziemniaczki, słodkawa cebulka, a kiełbaska pod wpływem pieczenia, dzięki temu, że jest przekrojona, oddała do sosu wszystko co najlepsze i razem mamy prawdziwe cudo, ogóreczek kiszony. Co jakiś czas będziemy na niego trafiać, pum! Wybuchnie swoją kwaśnością, która świetnie komponuje się z całością. Słuchajcie, dzisiaj jest równonoc wiosenna, czyli dzień trwa tyle samo co noc. I właśnie z tej okazji ja wraz ze sponsorem dzisiejszego odcinka, Społem Kielce, życzymy Wam wszystkiego co najlepsze w tym nadchodzącym pięknym okresie budzącego się życia w przyrodzie. Drzewiej jare gody, na to mawiali nasi przodkowie od Boga Jaryło, który krąży po świecie, marzanna przegoniona, on rozsiewa życie. Teraz Wielką Nocą to święto jest nazywane. Chodzi jednak o jedną ideę, o narodzenie życia, o narodzenie się przyrody po długiej i męczącej, mroźnej zimie. Więc przyjaciele, wszystkiego co najlepsze, niech wam się darzy i róbcie sobie kiełbasę po chłopsku, bo proste rozwiązania zawsze są w życiu najlepsze. Pozdrawiam, do zobaczenia!
Oj. No co? <laughs> Dobra, macie mnie.